Nasze New Hollandy pracują na szkolnej działce dydaktycznej.
Jadę swym traktorem, dyr, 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 zaoranym polem, pyr, pyr, pyr. Co mi prosta droga, żaden fan, ja w swoim traktorze jestem pan. B M W, Mercedes, Lexus, Tir, żaden nie dorówna, dyr, dyr, dyr. Choć kontrolę trakcji każdy ma, w polu tylko ciągnik radę da. Traktor, pole, dyr, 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 w traktorze kawaler Sławomir. Błoto, glina, gruz czy żwir, nic go nie zatrzyma, dyr, dyr, dyr. Cała okolica słyszy mnie, gdy swoim traktorem przez wieś pnę. Każdy wtedy woła Władka syn, jedzie znów na pole, dyr, dyr, dyr. Traktor, pole, dyr, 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 w traktorze kawaler Sławomir. Błoto, glina, gruz czy żwir, nic go nie zatrzyma, dyr, dyr, dyr. Traktor, pole, dyr, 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 w traktorze kawaler Sławomir. Błoto, glina, gruz czy żwir, nic go nie zatrzyma, dyr, dyr, dyr. Pracowite panny wiedzą już, bez traktora w polu ani rusz, bo z traktorem tylko kawaler, teraz numer jeden, dyr, dyr, dyr. Traktor, pole, dyr, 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 w traktorze kawaler Sławomir. Błoto, glina, gruz czy żwir, nic go nie zatrzyma, dyr, dyr, dyr.
Przed siewem zboże trzeba zaprawić. Wykonujemy to na szkolnej zaprawiarce.
Zostawiam za sobą niewypowiedziane, zesztywniałe i martwe.
Kuj żelazo póki gorące to podstawowa zasada na zajęciach w kuźni.
Dach, papierki, pachnący dzieciństwem Biskupin, Kraków i Nałęczów, strumyki twoich włosów, zapach kary i zapach choinki.
Umiejętność spawania to jedna z trudniejszych czynności, które ćwiczymy na spawalni wyposażonej w urządzenia do spawania elektrycznego i gazowego.
Dzisiaj rano, a lądowania w planach nie ma. Lecę ponad chmurami, lecę do Irlandii. Jestem absolutnie pewien tego.
Toczenie, frezowanie, szlifowanie. Takich umiejętności uczymy się na zajęciach w pracowni obróbki mechanicznej.
Zostawiam poranną mgłę, tosty i kawę, ulubione gazety, zapachy, ulice, portale. Zostawiam tysiąc kanałów i bilion możliwości, stare karty tramwajowe, powroty.
Koledzy z technikum i zasadniczej szkoły zawodowej mają możliwość zdobycia prawa jazdy na samochód i ciągnik oraz uprawnień do prowadzenia kombajnu zbożowego.
Dzisiaj rano, a lądowania w planach nie ma. Lecę ponad chmurami, lecę do Irlandii. Jestem absolutnie pewien tego, że nic nie wiem. Lecę ponad chmurami, wolny od przeznaczenia. Wystartowałem dzisiaj rano, a lądowania w planach nie ma.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te
Przedstawiciele firm produkujących na rzecz rolnictwa prezentują uczniom najnowsze ciągniki i maszyny. Firma Rolmac zaprezentowała ciągnik New Holland o mocy sto sześćdziesiąt cztery koni mechanicznych oraz pług obrotowy z zabezpieczeniem non-stop.
Um sábado na balada, a galera Começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, tema. Sábado na balada, o quê? A galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Vá. Eu quero ouvir só vocês agora. Nossa,
Przedstawiciele firmy Grafit Lublin prezentują ciągnik John Deere oraz opryskiwacz sterowany G P S-em.
delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Vá! Que delícia, hein? Ai, se eu te pego.
Do rękawa powietrznego i z rękawa powietrze porywa ciecz, porywa ciecz, która jest wypryskiwana z dyszy, normalnej, standardowej dyszy i wciskana jest w głąb łanu. John Deere też e, proponuje takie rozwiązanie, gdzie na opryskiwaczu jest sprężarka, normalnie napędzana od wałka W O M. E, powietrze jest tłoczone do takiej komory mieszania, która znajduje się bezpośrednio w dyszy i już to powietrze razem z cieczą jest porywane.
Szkoła jest takim miejscem, w którym spędzamy znaczną część naszego życia. Tutaj nie tylko zdobywamy wiedzę, ale również kształtujemy nasze charaktery, poznajemy zwyczaje, uczymy się odpowiedzialności, patriotyzmu i religii. Obchodzimy święta narodowe, religijne, organizujemy uroczystości okolicznościowe.
Ciebie dotknąć pragnę. Zachwycasz mnie swoim jasnym błękitem. W świat mój wprowadzasz.
Nutkę wrażeń. To właśnie tobie ze smutków się zwierzam. To z tobą się żegnam każdego wieczora. Kiedy ty płaczesz, mi też jest smutno. Kiedy się śmiejesz, ja śmieję się z tobą. Niebo, ty tylko widzisz cały czas. Niebo, każdego dnia. Niebo, ty tylko widzisz cały świat. Każdego dnia jasny błękit widzieć chcę. Tylko do ciebie dziś ręce wyciągam, bo tylko ciebie dotknąć pragnę. Zachwycasz mnie swoim jasnym błękitem. W świat mój wprowadzasz nutkę wrażeń. To właśnie tobie podaruję morze łez, bo tylko ty o wszystkim zawsze wiesz. Wiem, twoja tęcza zgasi ból.
Uczestniczymy w licznych wycieczkach krajoznawczych do Zakopanego, Częstochowy, Kazimierza Dolnego oraz spływu kajakowego w Zwierzyńcu.
Niebo, ty tylko widzisz cały czas. Niebo, każdego dnia. Niebo, ty tylko widzisz cały świat. Każdego dnia jasny błękit widzieć chcę. Niebo, ty tylko widzisz cały czas. Niebo, każdego dnia. Niebo, ty tylko widzisz cały świat.
Każdego dnia jasny błękit widzieć chcę.
Zwiedzamy zakłady produkcyjne maszyn rolniczych, targi AgroShow w Bednarach i Agrotech w Kielcach. Uczestniczymy w Dniach Otwartych Narodowego Banku Polskiego oraz wyjeżdżamy do sądu w Lublinie, aby obserwować rozprawy.
Zapraszamy na dni otwarte.